Ostatni dzień na wyspie Jawa, gdzie większość religijną stanowili muzułmanie. Jedziemy na prom, dopłyniemy do wyspy z innym klimatem, do wyspy Bali. To miejsce z dominującą religią hinduizmem. W okolicy Ketapang wypływamy promem w kierunku południowym wzdłuż cieśniny Bali. Wpłyniemy do portu na wyspie Bali w miejscowości Gilimanuk.
Halo. Halo.
Taka mała tylko.
Widać jeszcze oj tutaj spojrzał.
Świątynia Tanah Lot to świątynia położona na skale, która zamienia się w wyspę podczas przypływu oceanu. Według prastarej legendy religijnej początki świątyni, której nazwa oznacza dosłownie ziemia w morzu, sięgają XV wieku, kiedy to jawajski kapłan Dang Hyang Nirartha przemierzał wyspę Bali, szerząc wśród jej mieszkańców hinduizm. Podczas tej wędrówki urzekła go tutejsza okolica i postanowił wznieść tu świątynię na cześć Baruna, boga morza. Pomysł podchwycili lokalni rybacy, ale nie przypadł on do gustu szefom okolicznych wiosek, którzy postanowili przepędzić jawajskiego duchownego. Ten jednak podczas medytacji oparł się ich atakom, przesuwając miejsce kontemplacji w otwarte morze, w miejsce, gdzie dzisiaj wznosi się świątynia. Luwak to bardzo pożyteczne zwierzę. Przetrawione przez niego ziarna kawy stają się rarytasem dla smakoszy tej używki. Durian, nazywany królem owoców, wyróżnia się bardzo specyficznym i intensywnym smakiem i zapachem. Owalny owoc osiąga 20-30 cm długości, a jego gruba i twarda skóra pokryta jest kolcami. W środku znajduje się żółty maślany miąższ. Durian, jak na króla przystało, nie znosi półśrodków, albo się go kocha, albo nienawidzi. Warto mieć na uwadze, że większość miejsc w całej Azji Południowo-Wschodniej, hotele klasy od 2 gwiazdek wzwyż nie pozwalają swoim gościom na wnoszenie durianów do pokoju, ponieważ jego niezbyt miły zapach utrzymuje się jeszcze długo po wymeldowaniu.
Na wyspie wyznaje się hinduizm balijski. Bali to wyspa bogów. Tutaj wszędzie można spotkać Boga, bożka, ducha czy demona. To dla nich Balijczycy budują świątynie, modlą się i codziennie na liściach bananowca składają ofiary. Zapach kadzidełka jest wszechobecny. Jadąc do świątyni Taman Ayun, przejeżdżamy obok orszaku pogrzebowego. Zwłoki umieszczone są w wieży kremacyjnej. Ceremonia odbywa się raczej w radosnej atmosferze. Balijczycy wierzą, że zmarłego czeka kolejne wcielenie. Taman Ayun to świątynia zbudowana w 1634 roku przez króla Mengwi na sztucznej wyspie. Świątynię, której nazwa oznacza w dosłownym tłumaczeniu piękny ogród, otaczają zadbane tereny zielone z licznymi stawami, a sam kompleks okala fosa. To chyba najczęściej fotografowana świątynia na Bali. Na jej terenie stoją pawilony, bale i wieże meru zakończone charakterystycznymi kopułami z włókna arengi pierzastej. Czasem kopuły są dwie, niekiedy jest ich 11. Im wyżej, tym stają się węższe. Przypominają chińskie pagody. Taman Ayun łączy się w jeszcze jeden sposób z rolnictwem. To jedna z najważniejszych wodnych świątyń, w której główny kapłan oprócz pełnienia funkcji religijnych zarządza wodą dopływającą do okolicznych pól. Pomiędzy zwiedzaniem świątyń zatrzymujemy się na targu owocowo-warzywnym.
Jest wyjście, czyli można by przyjeżdżać z samego rana, tam wyjeżdżać o 5 rano z hotelu na przykład.
Na brzegu jeziora Beratan stoi jedna z bardziej znanych świątyń na Bali, bohaterka zdjęć pocztówkowych, widniejąca na banknocie o nominale 50 tysięcy rupii, Ulun Danu Beratan. Po dotarciu do świątyni czeka nas 5-minutowy spacer nad brzeg jeziora w scenerii dobrze utrzymanego parku z kilkoma stupami z figurkami Siwy, bogini Parvati oraz, co ciekawe, Buddy. Budowla została wzniesiona w 1663 roku, zaliczana jest do najważniejszych świątyń wodnych oraz siwajskich na całej wyspie. Cały kompleks składa się z czterech zasadniczych świątyń. Pierwsza z nich to Linga Petak, poświęcona bogu Siwie. Druga, Penataran Pucak Mangu, dedykowana jest bogu Wisznu.
Trzecia, zwana Terate Bank, poświęcona ostatniemu z wielkiej hinduistycznej trójcy Trimurti, a więc Bramie. W ostatniej Dalem Purwa wierni oddają część największej w całym kompleksie bogini Laksmi, żonie Wisznu. Jezioro służy również jako miejsce aktywności sportowej, szczególnie dla ludności lokalnej. Na terenie przyświątynnego parku można wypożyczyć rowery wodne lub powędkować. W planach dzisiejszego zwiedzania był również Pałac Królewski Puri Sarena Gung, Ubud, ale z powodu remontu nie był udostępniony do zwiedzania. Późnym wieczorem wróciliśmy do hotelu. Jutro lecimy na poszukiwania waranów, czyli smoków z Komodo. Dzisiaj lecimy na wyspę Flores. Pani z hotelu złożyła ofiarę dla hinduistycznych bogów, więc my, jako goście hotelowi, jesteśmy pod ich opieką. Wylądujemy na lotnisku Komodo w Labuan Bajo. Następnie przejazd do przystani i zaokrętowanie na statku. Wyspa Flores to po portugalsku Wyspa Kwiatów. Znajdują się tu liczne czynne i nieczynne wulkany, a region jest aktywny tektonicznie. Po zaokrętowaniu obieramy kurs na wyspę Rinca.
Tak, po kolei.
Na wyspę Rinca dopływamy łódkami i cumujemy w niewielkim porcie Loch Buaya, zatoce położonej na północy wyspy. Kilkaset metrów dalej, przy budynku Biura Parku Narodowego Komodo, czekają na nas strażnicy, którzy w bezpieczny sposób poprowadzą nas po wyspie. Są oni zaopatrzeni w charakterystyczne drewniane tyczki, służące do odganiania waranów, jeśli zajdzie taka potrzeba.
My sobie wyobrażamy, że to na filmach.
Jeszcze jedną trzeba.
Wracamy na statek, przed nami kolacja i niezwykły zachód słońca w trakcie rejsu na Komodo przez archipelag Małych Wysp Sundajskich.
Nie no, raczej. Najwięcej tam.
Jeszcze jeden spektakl tego dnia. Codziennie o zachodzie słońca tysiące nietoperzy, rudawek malajskich, tak zwanych latających psów, opuszcza swoje miejsca dziennego pobytu i frunie na nocną kolację. Niezapomniane widowisko. Płyniemy na wyspę Komodo do Parku Narodowego o tej samej nazwie. W granicach Parku Narodowego Komodo znajduje się nie tylko wyspa Matka, ale również wiele mniejszych wysepek, z których największa to Rinca, na której byliśmy wczoraj, oraz nieco mniej popularna z powodu braku waranów, Padar. Powierzchnia, jaką zajmuje Park Narodowy Komodo, to prawie 220 tysięcy hektarów. Nadrzędnym celem założonego w 1980 roku Parku Narodowego była ochrona żyjącego na tym terenie gigantycznego warana, zwanego potocznie smokiem z Komodo. W 1991 roku Park Narodowy Komodo został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego i Przyrodniczego UNESCO. Kolejnym przełomowym wydarzeniem było uznanie go za jeden z nowych 7 cudów natury, wyłonionych na podstawie plebiscytu przeprowadzonego w latach 2007-2011. Najbardziej niezwykłym mieszkańcem Parku Narodowego Komodo jest oczywiście wspomniany waran, nie występujący w żadnym innym miejscu na świecie. Jaszczurki, których długość przekracza często 3 metry, są ostatnim z żyjących gatunków, które niegdyś zamieszkiwały tereny Indonezji i Australii. Można zatem stwierdzić, że to żywe skamieniałości stanowiące idealny materiał dla badaczy zajmujących się ewolucją. Ocenia się, że populacja smoków z Komodo to nieco ponad 5000 osobników, z czego około 2000 zamieszkuje zachodnie rubieże wyspy Flores, 1700 żyje na Komodo, 1300 można spotkać na wyspie Rinca, a resztę na kilku mniejszych wysepkach.
Santami.
Good morning.
How are you?
You're on the wrong side of the road.
Wyspy Parku Narodowego Komodo są jednak schronieniem nie tylko dla waranów, ale również dla wielu innych gatunków zwierząt. Należą do nich jeleniowate sambary sundajskie, bawoły domowe zwane również wodnymi z powodu swoich upodobań do wszelkich sadzawek i błotnych kąpielisk, azjatyckie cywety palmowe oraz wszędobylskie makaki krabożerne. W parku mieszka również około 70 gatunków ptaków, spośród których na szczególną uwagę zasługuje bardzo rzadki mały orzeł z wyspy Flores.
Please, madam.
Wracamy na statek i płyniemy w kierunku Pink Beach, czyli różowej plaży. Nazwa pochodzi od zabarwionego na różowo piasku powstałego ze skruszonych kawałeczków muszli. Znajduje się tam również rafa koralowa, z których słyną tutejsze wody.
Wracamy do miejsca, gdzie rozpoczynaliśmy dwudniowy rejs po archipelagu Małych Wysp Sundajskich. Wracamy do Labuan Bajo na wyspie Flores. Przenocujemy w hotelu. Jutro lecimy do Kuty na wyspie Bali. Wczoraj wróciliśmy z rejsu statkiem po archipelagu Małych Wysp Sundajskich. Dzisiaj jedziemy do świątyni Tirta Empul, znanej również jako Tampaksiring. To kompleks świątynny poświęcony Wisznu. To niezwykle ważny ośrodek duchowy i religijny dla pobożnych wyznawców balijskiego hinduizmu. Sama świątynia składa się z trzech sekcji. Pierwsza z nich to przedsionek mieszcząca się opodal bramy wejściowej. To zadaszona hala spotkań, przebieralnie oraz ołtarze, na których składane są dary przyniesione do świątyni przez wiernych. Drugi poziom to poziom wewnętrzny. To w zasadzie najbardziej urokliwy, spektakularny kwartał świątynny. W dwóch basenach wypełnionych krystalicznie czystą, zimną, źródlaną wodą wierni dokonują rytualnego obmycia. Przyjmuje się, że świątynia powstała w drugiej połowie X wieku, w okresie panowania dynastii królewskiej Warmadewa. Tirta Empul określana jest często jako świątynia świętego źródła, ponieważ na jej terenie, w jednym z wypełnionych wodą basenów, bije źródło mające w tutejszej tradycji magiczną moc. Daje ono początek rzece Pakerisan, której wody przepływają m.in. przez kompleks grobowców królewskich Gunung Kawi. Do świętego źródła pielgrzymują Balijczycy z różnych zakątków wyspy, by w krystalicznie czystej wodzie dokonać obrzędu oczyszczenia. Ryż to podstawowy produkt spożywczy Indonezji. Jedziemy zobaczyć tarasy ryżowe.
A taka ogromna kula,
Good morning.
Good afternoon. Welcome. May I check your ticket, please? Thank you.
Thank you.
Małpi Las to spory kawałek bujnego lasu tropikalnego położonego w dawnej wiosce, a dzisiaj dzielnicy Ubud. Dla turystów największymi atrakcjami są liczące kilkaset osobników stado makaków oraz możliwość udania się na unikalny spacer w głąb prawdziwego balijskiego lasu tropikalnego. Zakończyliśmy zwiedzanie Indonezji, Jawy, Bali i kilku małych wysp archipelagu sundajskiego. Jeszcze ostatni nocleg w hotelu, jutro wracamy do kraju. Powroty też są bardzo miłe, a więc do zobaczenia przy kolejnej wspólnej wycieczce. Dzięki bardzo, że dotrwaliście do końca.